Halo, dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak widzicie, ja już zagruzowany, spinam pasami. O, tu jeszcze na środku to jeszcze jednego muszę przerzucić. Dwa to będzie za mało. I tam może też na trzy zopy. No, załadunek poszedł błyskawicznie, od razu wjechałem. Załadowane, wrzucone i spinam i będę jechał. Gdzie to zobaczę na dokumentach i wam powiem. Dobra, ja wracam do pracy. No i moi drodzy, już na trasie. O, rozdupcyły się. No ja już na trasie, no na trasie. Już A4 przejechałem, zjeżdżam tu na ósemeczki. Zjeżdżam na ósemeczki, lecę do A1. Chyba do A1. No w każdym bądź razie koło Pyrzowic będę tam zrzucał ten towar. Jutro od 7:30 <clears throat> działamy, zrzucamy. I potem na Wosane do Turowa. I z tym będę ciął do Bydgoszczy na Lidla. W piątek będę rzucał Lidla. No. A widziałeś? Tak to tutaj stare dzieje się przypominają i wracają. A i jeszcze co mi się wydarzyło. Płyta, kurde, na naczepie mi pękła jedna. Tak myślałem właśnie, kurde, wtedy jak tam pod tą rampą tam w Belgii stałem na załadunku w tym Virton, to jak wjeżdżał tym ciężkim wózkiem, kurde, z rolką papieru, to tak coś chrubotnęło, jakby deska właśnie pękła. Mówię, kurde, czy boczne jakieś pękły, czy coś. No i dzisiaj dopiero przyuważyłem, tak mi się wydaje, bo może na rozładunku to było rozwalone, rozwalił, no nie wiem. Nie jestem w stanie dokładnie stwierdzić, ale wtedy tam na pewno Virton usłyszałem takie chrupnięcie, jakby deska pękała. I mam płytę pękniętą jedną, no i trzeba będzie to jakoś tak zrobić, żeby na bazie móc tą płytę wymienić. Ale jak wrócę załadowany, no to najwyżej tam się parę palet wyciągnie, no. Zobaczymy. Pożyjemy, zobaczymy, jak to będzie. No dobra. Jadę dalej. Jak będę na miejscu, no na pewno dzisiaj nie zrzucę, bo już dzwoniłem tam do gościa. To na bank się dzisiaj tam nic z tym nie zrobi. Jutro rano.
No i moi drodzy, ja znowu idę sobie na spacerek, bo już dojechałem na miejsce. Ustawiłem się, pokażę wam później gdzie. A teraz jestem tu, o, przy lotnisku Pyrzowice i zmierzam sobie na platformę widokową. Zobaczymy, co to za widoki zobaczę. Tu Lufthansa Cargo jest. Blue Panorama jakieś. Samoloty. Nie wiem, co to za maszyny. Zaraz tam dojdę. O, już coś widzę tam, tą platformę. Tam sobie zobaczymy, co to jest. O. Jakie maszyny? Enter R. Enter R stoi. Tym przewoźnikiem, tym samolotami latałem. Poleciałem do Egiptu. Takie to maszyny. Stoją sobie tu. A my dalej idziemy tędy. Gdzie ta platforma jest, to nie wiem. Ale się przekonamy. Mam czas. Są zakotwiczone, czy jak? Czy to na przechowanie? No bo silniki poobwijane, koła poobwijane. No nie mam pojęcia, na jakiej to zasadzie. A tam jest, tam daleko jeszcze platforma jest. No, tam daleko. Tu chyba dalej nie przejdziemy, chyba że tam droga jest. O. Takie maszyny. A jak gdyby wsiąść do takiego? I odlecie to włoskie jakieś. To jakieś do naprawy może, bo tu dziura z tyłu jakieś pozaznaczane. Albo poobklejane, tylko żeby żaden ptak albo coś się tu nie dostało na przechowanie. No dobra. Idę dalej. Dzień dobry, dzień dobry, witam.
Kolejnego dnia. Mamy czwartek rano. 8:02. Ja już się przygotowuję w takim oto miejscu do rozładunku. <clears throat> Tutaj wjechałem. Musiałem wcofać, kurwa. Ta Mazda do ciula wafla tak przeszkadzała, żeby tu wcofać, że o ja pierdzielę. No i to takie podkłady przywiozłem. Tu leży reszta. Tam troszeczkę wcześniej na placu u nich tam sobie stałem. No i rano mnie tutaj przysłali, że tu będziemy zdejmować. No dobra, ja ściągam dalej pasy. Czekam, aż przyjedzie fadromka, zdejmie mnie i spierdzielam po wodę na Turów. No i moi drodzy, znów przygoda, kurwa mać. Nie wiem, czy to będzie widać. O. Rozerwana. Rozerwana poduszka. Tamta. No. Tak więc, kurde, zwijałem pasy, jak jebło. <clears throat> To ino raz. A teraz pompuję powietrze, bo wszedłem, zagiąłem przewóz, odkręciłem go, zagiąłem go. No i po drodze mam, jak się rozładuję, to mam jechać na firmę. No nie na firmę, no nie będę zjeżdżał. Po drodze tutaj szef załatwia już naprawę. Wysłałem zdjęcia z numerami poduchy. Tak więc, no może będę uzdrowiony. No pech mnie nie opuści, kuźwa, chyba w najbliższych dniach. Jak nie płyta, to teraz ta poduszka. Ciekawe co jeszcze. O, tak oto wygląda poducha rozerwana. A tamte moje ładne czerwono-żółte <laughs> tytyrytki. No i moi drodzy, ja już po wymianie poduchy. Jadę na załadunek. <coughs> Ale wiecie co? Takie kurwa walenie w ciula przez te warsztaty to ja pierdzielę. Za wymianę poduszki policzyli sobie kurwa 1,5 godziny roboczej. Roboczo godziny. Ja pierdzielę. Przecież tą poduszkę to kurwa wykręcił 3 śruby w 10 minut i zakręcił w kolejne 10 minut. No ale półtorej naliczone. Brawo, brawo. 100% z tymi opiniami, które czytałem, się zgadza. Warsztat w Poczesnej.
No ale życie. Nie dość, że kurwa, za przeproszeniem, czekałem 4 godziny, 4 godziny na to, żeby od rana przywieźli poduszkę. I co chwila inną godzinę słyszałem, że autos już przywiezie, już jedzie, już tak, już dzwoniłem, rozmawiałem, już, już, już jadą, już jadą, już jedzie. No już za pół godziny będzie. Pierdolety, ile wejdzie. W czarnej dupie jestem z czasem, bo chciałem se wcześniej dojechać do Bydgoszczy, a tak to dupa zbita. No. Tam z załadunkiem to nie ma problemu, no. Chyba że się najechało samochodów, no to wtedy no, będę tam też czekał, no ale... No dobra, jadę, zostało tam 16 km tylko do dojazdu, więc zobaczymy, co będzie na miejscu, pokażę. I czyli ile tam samochodów jest na załadunek. Pamiętacie te widoki? O, zamek w Olsztynie. <clears throat> Powoli się wyłania. Elegancko. No raczej ruiny. I jestem już na miejscu, na Wosanie. Wosana. Gdzie to ten? Odepnę od tego. Wosana. Słońce się odbija. Jestem już na tym. Tam chłopak jest pod rampą, ładują go. Ja następny. <clears throat> Ejku. Ja następny i będę leciał na tego Lidla do Bydgoszczy. Ile tu będziemy mieć? Powinniśmy się w 4,5 zamknąć. Przynajmniej tak się zamykałem. Prawie. Zaraz to zobaczymy. 348 km. Trzeba dobrze dopierdzielać, <clears throat> żeby dojść. Dobra. Ja czekam w kolejce. Wykąpałem się już. Może coś przekąszę, żeby lecieć już na dzidę.
The next day.
No i cześć, moi drodzy, w piątek, piąteczek, piątunio. Ja już podcofuję pod rampę. 6:29. Pasuje. Dobra, otwieram drzwi.
No, idę z dokumentami. No, z kartą obiegową. Rozładowywać się. Tak, tak, bo tu na Lidlu samemu się rozładowuje. No właśnie. Taka oto sytuacja. Aha. No, ja już po robocie zdjęty. Idę do samochodu. Po dokumenty. 7:26. Zjeść śniadanko. No i czekać na robotę. I jadę już na załadunek, moi drodzy. Kurwa, 4,5 godziny ponad, żem czekał na robotę. Zaczęło się z powrotem. Piątek, kurwa.
Wpuścimy koleżkę. Niech sobie wjedzie, bo go nikt nie puści. Wkurza mnie to, żeby nie powiedzieć bardziej innego słowa, że <clears throat> wiedzą, że rozładowywuje się spedycja. Mówię o spedycji, że rozładowywuje się rano w Lidlu i dalej będę wolny. Że to nie będzie problemu, kurwa, że normalnie raz, dwa rozładuję i jadę. To nie. Nie można czegoś znaleźć wczoraj, żeby już była robota, żeby było, rozładował i jechał i nie tracił czasu. To nie, dopiero dzisiaj, kuźwa, <clears throat> szukają. A druga rzecz jest to, po rozładunku napisałem, czyli po 7:00, napisałem spedytorce, od której dostałem ten ładunek, że jestem rozładowany, wolny i czekam. No dobra, cisza. No to jak cisza, no to pewnie przyjęła do wiadomości i szukają. Przyjdą do pracy. Nie spodziewałem się odpisania, bo <clears throat> wcześniej niż 8 to nikt tam się nie odezwie. Tam mi o 8:30 pisze, że ona ma kurwa dzisiaj urlop, żebym się kontaktował z resztą. Noż kurwa mać, że tak za przeproszeniem. No to nie można do ciula wafla kurwa napisać dzień wcześniej, że ja jestem na urlopie, proszę kontaktować się z tym i z tym resztą kurde spedytorów. Co to ja jestem, Trójca Święta, żeby kuźwa wiedzieć? Po cholerę ja tam godzinę stałem i niepotrzebnie. Może wcześniej by było coś. Ale tak kurwa było, no i już. Wróciłem na kraj, już nerwy, już o. Nie wiem, albo ja się bardzo na tym spuszczam i chyba z powrotem muszę wrócić do swojej tej <clears throat> zmiany, którą sobie zaplanowałem, mieć wyjebane na to. Tylko że to wkurwia, że stoisz w piątek niepotrzebnie. No ale dobra, no tu też tam padły jakieś tam słowa w międzyczasie. I może to też tym jest spowodowane. Nie będę poruszał tego tematu, bo to jest temat pomiędzy moim szefem a spedycją. O. Dobra, w każdym bądź razie super ładunek z Grudziądza. Jadę na Grudziądz do Iglotechu. No i ładuję dwa razy Lublin, raz Białą Podlaskę. No. Taki przegląd.
A ja cały czas na załadunku, kurwa jebana w dupę, zapierdolona mać. 16:42 i dopiero tyle załadowane. Kurwa. No i moi drodzy, wyjeżdżam z tej popierdzielonej firmy, kurwa. Ja pierdzielę, tyle czasu. 17:10, tak? A ja w Grudziądzu, kurwa mać. Tragedia. Tragedia pomieszana z rozpaczą, kurwa, z łzami gorzkimi, z rzezią niewiniątek i czymkolwiek tam najgorsze. Tak się oto, kurwa, pierwszy tydzień na krajówce kończy. Jak zwykle zresztą. Gówno niemiłosierne. O mój Boże, o mój Boże. No ale rację miał ten, kto napisał wtedy w komentarzu, że nie będzie już tak na zagranicy kolorowo i ciekawie. Przez takie dziury wyjechać. Przejdzie, tam przejdzie. Dobra. Teraz tu, kurde, trzeba się łamać. Żeby o dach nie zahaczyć. Tam koło dachu przechodzi. O. Takim to gównem się jedzie. No i moi drodzy, ja pędzę do domu, już na autostradzie jestem. W cholerę mi zostało, oczywiście. Późno, o cimny nocy, kurwa, się wróci, za przeproszeniem. Końcówka tygodnia bardzo nerwowa. Mam nadzieję, że bardzo szybko się, kurde, skończy. Bo co zabawa, to zabawa, ale kurwa z początku tygodnia leżeć, stać, kurwa, nic nie robić, nie jeździć, a na koniec tygodnia na sam fajrant jechać. Wszyscy, kuźwa, już poszli do domu, ale nie, jeszcze kurwa Marka nie mogą załadować. Dobra, moi drodzy, i tym oto pozytywnym akcentem żegnam się z wami w tym odcinku. Zapraszam na kolejne odcinki. Pamiętajcie o łapce w górę, subskrypcji, kto nowy i niesubskrybujący. A dla mnie daje strzała do dalszej, cięższej pracy, może coś lepszego. No i niech ten nasz kanał, mój kanał i wasz się rozwija.
Bo na razie coś przystopowało. Nie wiem, napiszcie coś, może wy mi podrzucicie, co jest nie tak, że nie wiem, te filmy są nudne. Nie wiem. No, wyraźcie swoją opinię, co myślicie o moich filmach. O.